Bo sobie odrysowałem i zrobiłem taki arkusz do tego, nie? Żeby odrysowywać. Czekaj, otwórz. To będzie teraz DSC 1861. Otwórz. Otwórz. Kurwo, co tak szmato pierdolona. I patrz, teraz, jestem, patrz, jestem. <laughs>
Czekaj, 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 patrzę.
Jak zajebałem szmacie.
<laughs> Jaki dresik.
Co?
Dresik.
Kipi można dostać chujem w mordę. O kurwa, jestem zajebany, ja pierdolę. Stary, leżałem z jakąś laską na łóżku. A chłopie, moja laska pojechała do Hiszpanii. Masakra to jest. Kurwa, gracie miksa.
O Boże, jaki śmiech.
O kurwa, duszę się, duszę się. O kurwa.
Aha.
Wiecie co, ja bym sobie miksa. A ta Zosia gra w CS-a?
No.
Nie, kurwa, ja gram w Tibie.
Ty, jeszcze mnie wyśmiała, ja stąd idę. Ale mnie zjebała, po prostu kurwa, czuję się zbezczeszczony kurwa i w tym momencie rozpinam pasek, ściągam spodnie.
I będziesz się pejczował.
Czekaj, rozbiorę se buty. Dopiero co przyszłem. O, tak. Skarpetki ściągam, kurwa. Tak. Zaraz. Maciek, wiesz kto tu przychodzi do mnie? Patrz, ściągnąłem buty. Słyszysz tą klamrę od paska? Ściągam. O, się wyjebało. Mam słuchawkę, kurwa. O kurwa, wyjebałem się. Zamykam buty. O tak. Wiecie, zgaduj zgadula, idzie złota kula, kurwa.
Halo? Maciek, poznajesz mnie?
Zamknij mordę, przecież mówiłem ci, kurwa, wszyscy cię już znają, jesteś, kurwa, czołowym, kurwa, dancerem tutaj.
No ja wiem, mam nadzieję, że mnie po prostu wszyscy tutaj lubią, bo ja po prostu to wiesz. Ja cię po prostu, Kuba, lubię i w ogóle to ten tego, no ale no nic z tego nie będzie.
Kurwa, jak ja cię proszę, po prostu zamknij mordę i po prostu klękaj tutaj mi i w ogóle wiesz, Maciek, wiesz, co się teraz zaczyna dziać, chłopie? Słuchaj tego. Haha, dobrze ci idzie, dobrze ci idzie. Nie uderzaj głową o klawiaturę, jak cię proszę.
No przepraszam, dobra Kuba, już nie będę.
No to mam nadzieję, jebaj. Kurwa, mówię coś.
Ja pierdolę, co on kurwa robi?
Ej, w ogóle my się, ty, mała, my się w ogóle tak bez tego, nie? Czekaj, ubiorę sobie jakiś papierek. Może cię trochę uwierać w dupkę. Zawinę na mojego olbrzyma i jedziesz.
Ty kurwa mówisz do mnie, chłopcze?
A jejku, jejku, ale mi dobrze, kurwa Kuba, ale zajebiście.
No. Trochę mnie denerwuje ten papierek, ale wiesz.
Czekaj, będę musiała się iść wysrać za chwilę, bo już mnie dupa boli.
Nie udawaj bażanta, kurwa, wiesz, że tego nie lubię.
Sorry. O, co, już skończyłeś na dzisiaj? Czy co? Bo ja nie wiem, czy iść teraz do Maćka, czy do kogoś innego, bo po prostu ja mam całą noc. Ja po prostu, tak jak mówiłam, dzisiaj jestem do 23, bo Edgar po prostu, mój syn Edgar, kurwa Wiktor, jest taki popierdolony, że po prostu se kurwa sam kolacji nie umie zrobić, a to kurwa 24, on z ojcem pojechał sprzedać złom i puszki. I kurwa po prostu ja pierdolę, będę mu musiała posmarować kurwa kromkę chlebem i bułkę z dżemem mu zrobię i niech wpierdala kurwa, szmaciarz jeden kurwa. A bo wiem, zrobię mu bułkę tartą z wodą, to będzie wpierdalał. O kurwa, czekaj.
<laughs> Dostałeś kurwa po twarzy, szmato. <clears throat>
Ba, ba, ba. Ba, ba, ba.
Maciek, Maciek, jak się bawisz?
Już jadę.
Tutaj mama Edgera. Mikrofony, gramofony, jarania tony. Po prostu ja tutaj się czuję zajebiście, bo w domu jest tak chujowo. Nie umiem śpiewać, bo trochę fałszuję, ale to jakoś kurwa przeżyjecie. W ogóle mi się kurwa nie...
Zamknij kurwo mordę. Mam ci rozpierdolić ten kurwa ryj? Szmato kurwa? No pytam się kurwa, czy ci rozpierdolić ryj? Nie patrz na mnie kurwa jak kurwa jakieś somalijskie dziecko kurwa na cukierek. Pytam ci się kurwa. No przydupcy ci? No teraz kurwa masz strzała. Odejdź stąd.
Ała, no proszę cię, ała, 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 kurwa.
Zamknij szmatę kurwa. Bierz te szmaty stąd. Bierz te szmaty. Bierz te szmaty kurwa i zrób coś stąd. Mówię ci, zrób coś stąd.
A ty kurwa jebana, o ty kurwa, ja cię tu kurwa laski robię, a ty mnie tu kurwa napierdalasz, o ty kurwa. Kurwa, nie duś mnie. Kurwa, Kuba.
Zamknij kurwa ryj szmato i teraz cię uduszę.
Kurwa, nie duś mnie, ja pierdolę.
Maciek?
Co?
Mamy spokój chyba raz na zawsze.
Już?
Leży suka na ziemi. Chyba ją zajebałem. Kurwiła mnie, ja pierdolę.
Ty, to już nie muszę nagrywać, nie?
O ja pierdolę. Stary, mam pomalowane paznokcie lakierem, chłopie to. <laughs> Żółtym lakierem mam pomalowane paznokcie, chłopie, ja pierdolę.
<laughs> Ej, to ja już nie nagrywam, dobra?
Gdzie Dominik?
Poszedł.
To Motyl, grasz za niego, nie?
No pewnie.
Ujarany motyl gra z nami. Dobra, koniec. To będzie na YouTube. Normalnie na YouTube to będzie.